Siemaneczko, Aras Life in Poland, witamy na moim kanale, także jeśli jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj, postaw łapeczkę w górę i komentarz zostaw. Opowiadanie jakieś, co tu się u nas wydarzyło w dzisiejszym odcinku. Dobra, nie przedłużajmy tego tematu. Jesteśmy tutaj z powrotem na tej łazience, także przystępujemy dzisiaj do kotwiczenia, ustawiania gebelitu. Już nie będę wam widoku kompaktu pokazywał, także przedłużamy sobie to. Jest już zakupione, dojechało. Także sobie to tak zrobimy, także podłączymy, usztywnimy go ładnie na stałe i będę chciał podłączyć, że tak powiem, kompakt na razie do gebelitu. Że tak Transformersa zrobimy z tego, tak żeby po prostu korzystać. Akurat tutaj nie będę teraz zawieszał muszli od gebelitu, nie będę teraz zawieszał, podłączymy sobie kompakt pod gebelit. Dobra, i następna czynność będzie podwieszenie sufitu, także dzisiaj sobie podwiesimy sufit. Z projektu jest tak zrobione, że strefa nad wanną mają być dwa oczka, czyli mam wyznaczyć, że tak powiem, strefę wannową i dwa oczka, że tak powiem, wymierzyć ładnie, żeby były typowo nad wanną, że tak powiem, mamy sufit podzielić, nie? Strefa wannowa i strefa tutaj, także tutaj będą cztery oczka, także żebyście się nie zdziwili, że troszkę będzie różnica tych czterech oczek względem właśnie tych dwóch. Dlatego wyjaśniam już na początku, że mimo tego, że jest prosty sufit, po prostu mamy, że tak powiem, te dwie strefy podzielić, ponieważ tutaj będzie szyba i, że tak powiem, nad wanną właściciele chcą. Dobra, także nie przedłużajmy, zabieramy się do roboty. Teraz mniej więcej zobaczycie obraz tego, jak się to ustawia wszystko gebeli, także mamy podłączone, że mówię, delikatnie pod kątem do góry, ze spadkiem ładnym. Teraz tak, ten słupek jest machnięty, znaczy się tak, w pionie jest, pion jest, tu jak widzicie jest, czyli narożnik jest ok. Nie, czyli narożnik jest ok. Jedyny problem, jaki tutaj powstał, jest kąt. Chłopaki kąta nie złapali, poprzednicy, także my sobie musimy radzić w ten sposób. Gebelicik oczywiście do kąta musi być ustawiony, tak? Wszystko ładnie musi być w kącie. Czyli tak, względnie tutaj mam złapany kąt. Jest. Tu odnośnie tej obudowy, no niestety tak to wychodzi, ale się tym nie przejmujemy. Idą tutaj płytki, trzymamy się narożnika, tak. Ale żeby wyjść z tego, że tak powiem, z obronną ręką, żeby nam tutaj się nic nie poprzestawiało. O, dobra. Także weźmiemy sobie miareczkę i sobie zacnie każdy mierzy 18,5.
Tutaj jeszcze musimy, a pardon, bo odszedł od ściany. Także musimy dopchnąć go trochę, bo jeszcze nie jest zakołkowany, także to jest i jest 18,5. Nie jest jeszcze zakołkowany, także jeszcze tutaj ewentualna korygacja. Skorygujemy jeszcze, także mówię, dół złapany do kąta. Moi kochani, to jest, sprawdzamy cały gebelicik, sobie przemierzamy, no ewentualnie tutaj tylko będzie, że tak powiem, no ale tutaj z płytkami wyjdziemy, tu będzie zabudowa drewniana, także tu nawet nie mamy robić do kąta 45 stopni, tylko wyrównać płytki i tu przeszpachlować tą wnękę, nie? Także ta wnęka będzie przeszpachlowana i tutaj mają iść tylko część płytek, nie? Także tak to będzie wyglądało. Także wstępnie mamy teraz ustawiony gebelit. Ustawiamy teraz sobie ładnie uchwytki, zaznaczamy. Troszkę przesunę te uchwytki, powywiercam otwory i na oryginalne kołeczki sobie przykręcimy gebelicik. Tak samo do podłogi zaznaczymy, troszkę się odsuniemy, żeby wygodnie było nam się wiercić po prostu. Tutaj uważając, bo idzie rura z zimną wodą, także gdzieś tutaj idą te odpływy, jak pamiętacie, co tam wykuwałem, także tu gdzieś odpływy idą. Także tutaj delikatnie musimy się wiercić tylko na taką wyznaczoną głębokość pod kołek. Dobra, także przystępujemy do działania. Aktualizacja. Także mamy przykotwione porządnie, ustawiony jest. Ustawiony. No i tak jak mówiłem, zachęcam, Life in Poland. Zrobiłem Transformers z tego gebelitu, żeby użytkować tak zwane połączenie gebelitu z kompaktem. I tak to wygląda. Także zachęcam do kontaktu w promocyjnej cenie, przyjadę, zamontuję, nie ma problemu. Spłuczkę się później podłączy. <laughs> Na razie z wiadra. Także w promocji, dlatego ta promocja jest, bo, że tak powiem, spłukiwanie jest ręczne. Ale ręcznie nie na duszę, żeby sikać, <laughs> tylko ręcznie z wiadra. Dobra, taki świrek ode mnie. Byłem po drabinę. I teraz przystąpimy sobie do podwieszenia sufitu. Także zaczniemy robić stelaż i tak sobie będziemy działać. Oczywiście kontrola kierownicza jest, kochani, tylko widać buźkę. O, chwilę się pokazała. Dobra, kontrola kierownicza jest. Wiadomo, kierownik na budowie musi być, kontrolować jakość i przebieg prac. Także zaczynamy działać. Za chwilę wam zrzucę, muszę tu chwilę tą graciarnię posprzątać, żeby mieć pole manewru. Rozstawię sobie tyczkę bardzo profesjonalną. Mam nadzieję, że starczy do sufitu, chyba że będę musiał znów promocję robić i na pustaczku podnosić <laughs> kompakt. Dobra, lecimy z tymi tematami.
Szybka wrzutka dla Was. Przyścienne poleciały naokoło do laserka. Jak widzicie, laserek na środku na mojej super tyczce. Także wyznaczyliśmy sobie. Tutaj jest strefa, tak jak mówiłem, wannowo-prysznicowa. I teraz tak, wanna jest na 70. Czyli tam jakieś 70 parę będzie od ściany, tam 72, bo wiadomo, płytka przyjdzie na ścianę, tak? Także gdzieś tam mniej więcej, kurczę, na 40 jakbym zrobił, to by wypadło, że praktycznie w oczka, nie? Bym się oczkami wstrzelał w profil lub bym przyhaczył profil, nie? Jakbym sobie 35, a dosłownie obok profil. Także sobie przesunęliśmy delikatnie profil na 46. Także on i tak 46, ale on ma 6 cm, czyli praktycznie tak jakbyśmy od 40 tylko 3 cm się odsunęli. No dobra, jak będzie te 6, mniejsza o mniejsze. Nie byłem dobry z matematyki, ale jakoś sobie daję radę na budowlance w liczeniu, także to jest mniej więcej potrzebne w życiu. <laughs> Dobra, 46, no ale tu już 80, 120, czyli tu pójdzie cała płyta i tu pójdzie cała płyta plus ten tam piździczek, za przeproszeniem. Także sobie lecimy, podocinamy profile, na jednym ruszcie tu będziemy robić i będziemy się wąsami kotwić do sufitu. Dobra, także ja sobie teraz przystąpię do obcięcia raz, dwa, trzy, cztery, pięciu profili, szósty ten krótszy, nie? Dobra, za chwilę wam zrobię wrzutkę, jak to wygląda na jednym ruszcie i przystąpimy wtedy do kotwienia i wąsów. Dobra, lecimy. Lecimy dalej z robotą. Jak widzicie, już strefa wyznaczona, sufit podwieszony, zakotwiony, za wąsami złapany, także jest wszystko ok. Także mamy strefę, nawet sobie wyznaczyłem linię, żeby się nie pomylić. To jest strefa prysznicowa, także tak jak miało być zrobione, czyli te dwa oczka, że tak powiem, tutaj na strefę prysznicową i ta dalsza część sufitu tylko do momentu pionu, tak? Bo tu będzie zabudowa, szafa, zabudowa drewniana, także tylko do momentu tego. Także cztery oczka sobie już też wyznaczyliśmy, teraz sobie jeszcze izolacją owinę, zabezpieczę, że tak powiem, kostkę dodatkowo. No i lecimy z robotą. Pożyczyłem sobie od chłopaków takie rusztowanie, na którym szpachlują i tam zapraweczki, wiecie, takie sobie robią, także dobra, przystępujemy, wymierzę teraz płytę, otwory wymierzę i przykręcimy to, także ktoś mi tutaj zawsze pomoże. Zawołam, żeby ktoś mi przytrzymał albo przez otwór przełożył przewód, także zawsze jest ktoś do pomocy, także fajnie, fajnie, fajnie docenia się, że ktoś zawsze podejdzie, jak się poprosi i pomoże, tak? Także pomagajmy sobie.
Przy pracy, nie? Żeby było łatwiej i przyjemniej. No i weselej się pracuje wtedy. Dobra, lecimy. Tak to wyszło. Strefa, tak jak mówiłem, tu i do słupka. Czyli 4 równo i tu strefa wannowa, to co mówiłem wam przed chwilą, jest zaznaczona, czyli od tej strefy do tej i wyznaczyliśmy sobie 4 punkty, tak to wygląda. No i tu będzie oczywiście lustro z przełącznikiem. Także lecimy dalej. Idziemy dalej uszczęśliwiać ludzi i pomagać i spełniać ich małe marzenia. To ja, Aras, Life in Poland. Zapraszam i subskrybuj.